Rzeszowianie, byliście kiedyś na koncercie na rynku? Albo na plantach? Na festiwalu Happy End? W Teatrze Siemaszkowej? Ludzi w bród, czyli pełno. Pełne sale. Popyt na kulturę w Rzeszowie jest ogromny. Więc pytam się, dlaczego? Dlaczego na dobry film musimy jechać do Krakowa? Dlaczego nie mamy kina studyjnego? Dlaczego promuje się tylko popowe gwiazdki? Pusty rynek. Gdzie wernisaże? Stand-upy? Dlaczego nie inwestuje się w sztukę ambitną, niekomercyjną? Bo kto, jeśli nie miasto? Mamy młode, obiecujące zespoły muzyczne, malarzy, literatów, poetów, prężne kino niezależne. Czemu miasto udaje, że ich nie widzi? Mamy wielu wyróżnionych twórców poza granicami miasta i kraju, a nie wspieramy ich we własnym mieście. Paradoks. Gdzie stypendia? W innych miastach. Tam, gdzie zaraz uciekną. Ja chcę ich zatrzymać, bo często mają więcej do przekazania światu niż ludzie z trzema tytułami przed nazwiskiem. Z całym szacunkiem dla nich. Chcę więcej sztuki. Nie wszystko, co robimy, musi być korzystne ekonomicznie. Bez sztuki będziemy jak zwierzęta. Jak chomiki.